Siemaneczko dla wszystkich oglądających osób. Jest poniedziałek, dzisiaj mam dzień wolny. Idę właśnie do gołębnika z karmą. Miał kolega przyjechać z Redy, z Rumi, pomóc mi szczepić, ale coś chyba dał ognia. Jest na kacu. Szef kosi, czyli kamerzysta nasz kosi. Coś zaraz tam opowiem. Ale to za chwilkę zobaczymy, czy coś. Byłem rano u gołębi, ale nic nie doszło. Brakuje mi trzech gołąbków. Brakuje Przemka, czarnej i jakiegoś jeszcze jednego. Brakowało czterech. Jak jechałem na zegary, ale jeden doszedł samczyk. Szefunio ładnie kosi. Kamerzysta nasz. Kamerzysta kosi. Idę do gołębi. Tak na rzeko wygląda, jakby nikt nie widział. Karma najlepsza. Może coś doszło, może coś doszło. Zobaczymy. Siema dzieciaki. Młodzieży, jest coś tam mi pisał, że skończą się loty. Pewnie, skończą się loty i zaczniemy lotować murzynka, czyli ciemnego. Jest coś? Przełączamy. Jesteśmy w gołębniku. U tygrysków. Siema, dzieciaki. Karmik się wywrócił. Już wam daję. Zaraz im rozrobimy wodę. Zaraz im przełączymy. Zobaczcie, takie tygrysy. Chodź, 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 chodź. Dzisiaj dostają do obucha. Muszą nabrać formę. No chodźcie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie są mocno głodne. Nie ma Przema. Nie ma czarnej. Ona przyszła jakoś w tygodniu, dlatego jej nie ma. Ale jej dzieci są. Gorąco jest. Siema dziewczyny. Siemanko. Dzień dobry. Zobaczcie. Nasze cy... Nie, tu muszę zamknąć, bo one sobie siedzą na ciepłym, na balkonie sobie siedzą. Siemano dziewczyny. Chodźcie, dam wam coś tutaj. Super. Jedźcie ile chcecie, żeby nie było. Nie jesteście głodni. Wodę jak macie, to muszę coś tu zrobić innego. Bo tu jest elektrolit, to my zabierzemy, jak coś przyjdzie. A dam wam coś innego. Tu jak coś przyjdzie, to dostanie. Mhm. O, poleciały, poleciały damy. Nie są głodne takie, że były głodne, zobaczcie. Nie mogą być głodne, muszą lekko być.
Co jecie? Księżniczki. Dobra, idę i wam rozrobić za chwilę coś. Panowie, coś wam pokażę. Ktoś tam mi pisał, że jestem dobry bajerant. Gołębie jak gołębie. Ale tu nie gołębie, tu wyniki pokazują, a nie go-, gołębie pokazują, a ja pokażę wam wyniki. Wczorajszy lot miałem bardzo dobry. Już wam pokażę, wam zrobiłem zdjęcia. Wczorajszy lot miałem super. A tydzień temu zrypałem, nie mogę powiedzieć, bo moja wina. Pozaspałem, nie podłączyłem zegara. Gościu mi nie wykasował yy, lotu i dwa gołębie się nie zaliczyły. Żeby się dwa gołębie zaliczyły, by było super. Ale ważne, że przyleciały gołąbki. Coś wam pokażę. Czekajcie. Ktoś dzwoni. Nie wiem, kto dzwonił. Jakiś Robert dzwonił. Czekajcie, coś wam chcę pokazać, żeby nie było. Żeby nie było. Yy, to jest tak. Widzicie? Jestem na trzecim miejscu. Nie mam czasu, ktoś dzwoni. Jestem na trzecim miejscu. Teraz to jest tak. Wczorajszy lot. Najlepszych pięciu hodowców. Widzicie? Jestem na trzecim miejscu i na drugim miejscu po wczorajszym locie. I teraz tak. Yy, tu jest tu jest yy, oddział. W oddziale miałem dziewiątego gołębia. Na wszystkich hodowców w oddziale. Dziewiątego gołębia miałem, panowie. Mhm. Zdobyłem siedem konkursów. I teraz tak, u nas w sekcji miałem trzeciego gołębia. Później miałem dwudziestego chyba czwartego gołębia. Nie. Miałem tak, trzeciego. Nie mogę się skupić. Dwudziestego czwartego. Co tam jeszcze? No miałem ich trochę. I tak, kolego, zobacz, bajeruje, nie? trzydziestego siódmego, dwudziestego szóstego, dwudziestego czwartego. Yy, tu jeszcze chyba był przed nim jakiś. Yy. Dobrze, nie miałem pierwszego, bo musiał stawiać skrzynkę piwa. Czekaj, zgasł telefon.
No, a trzecie, trzeciego, trzeciego miałem, siódmego. No tak jakoś lecą te gołębie, ja nie wiem. Bez oblotów, panowie. Bajeruje bardzo mocno właśnie, ale papiery pokazują. No i tydzień temu, tak jak mówiłem, dwa gołębie przyleciały. W tym, yy, w tym locie ten nie złapał konkursu, przyszedł już pod zegar, przyszedł do zegara, ale nie przyszedł dobrze. I mam na lot przygotowanych gołębi trzydzieści sześć. trzydzieści sześć i jedna była awaryjnie. To jest trzydzieści siedem. Jak doleci coś do dzisiaj, do jutra to jeszcze pójdzie, jak nie, to nie pójdzie. Andrzej tu bajeruje was niedobrze, zobaczcie. Gołębie nie mają oblotów, jest gorąco. Zaraz im damy coś do wody specjalnego. Tak, tu jest elektrolit, to już ten elektrolit zabieramy. I coś im dam innego do wody. Coś im dam innego, wzmacniającego, nie powiem co. To jest przepis od pana Mirosława. A, i chciałem wam coś powiedzieć. Panowie, mam pięć gołębi z gołębnika tego, co miałem z Pawiem. Pamiętacie te gołębie, nie? Co kiedyś się wysłałem. Od początku te gołębie lecą i te gołębie są. To jest ten gołąb. To jest ten gołąb. Samczyk jeszcze jest groszek białolot gdzieś. Samczyk gdzieś. Chodź, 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 chodź. Gdzie jest samczyk? Gdzieś jest sam... O, tu jest, tu jest samczyk. Chodź, pokaż się białolocik. Chodź. No pokaż się. Chodź, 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 chodź. No pokaż się. To jest zero sześćdziesiąt sześć. Mam na... O, zobaczcie, widzieliście? On był z czarną. I są tam trzy samiczki. I pięć gołębi jest od początku do końca. Te gołębie cisną. Jakbym tamtych gołębi nie oddał, to coś z nich by było. Naprawdę. Ten brat, brat zginął jego, ale jest dobry ten gołąb. To są gołębie rozpłodowe wszystkie. Wszystkie to będą roczniaki, to rozpłodowe. Dwa może są po moich, ale ja nie chowałem zawsze znowu. W następnym roku już nic nie sprowadzam. Tylko ciągnę po tych moich gołębiach i nic więcej. Mam trzy samiczki z tam, z tego gołębnika, co dostałem. Gołębnik i dwa samce. I lecą te gołębie, panowie. Pięć gołębi i pięć gołębi jest od początku do końca. Kiedyś był taki ciemny, była taka łyska, ale łyska nie nosiła jajek. Ona zginęła, miała prawo. Tu mam gołębie dwa nie do, do lotu. Ten defał za rok idzie i ten stary też idzie. Nic nie będę trzymał.
Pokażemy wam teraz. Mam dwa gołębie tam w kurniku. No muszę je puścić. I tak chciałem to pokazać, jak to wygląda. Tak to wygląda. Gdzie tu jest samiczka? O, tamta samiczka to jest też samiczka. I taka jest jeszcze siwka. Siwka i groszka jeszcze jest. Tamta niebieska. To moje najstarsze gołębie. Patrzcie, nasza ulubienica. Chodź, chodź. No co? Pokaż się. Przywitaj się ładnie. O, o, o. Głodna, co? Tak wyglądają nasze asy. Tu czerwone mam, jedną późną mam czerwoną, bardzo późną. Zapieprza. I w ogóle jedna późna czerwona jest i czarna, i czarny samczyk. One w ogóle na lotach nie były jako młode i lecą. Widzieliście? Nie ma znaczenia. Dobra, ja idę im po wodę. Muszę rozrobić im wodę, nie? Pan Mirosław wie, jaką wodę muszę rozrobić. Źródlaną. Źródlaną wodę. Tu jak przyjdą. Ale dzisiaj powiem wam, że nie ma ciemnej, nie? Ciemnej nie ma. Dzisiaj chyba wczoraj ją przydusiłem parę razy i nie chce przyjść. I nie chce przyjść. Osy się wyniosły. Tygrysy od rana. Tak wyglądają. Młodych jeszcze nie puszczam. Coś chyba benzyny mu zabrakło, czy co? Ale jedzie ostro. Szef jedzie ostro. Chyba przerwę sobie zrobił. Co, szefie?
I dobrze.
Ostro idzie?
Ostro, ostro.
Ostro?
Ostro zamiatam.
Zamiatasz jak czołgiem?
No.
Idzie?
Idzie, idzie. Daj mi chwilę odpocząć, bo się coś przegrzewało chyba.
Przegrzewała się? Czy ty się zagrzałeś?
No. Ja i ona.
Ty i ona?
Wspólnie.
Żebyście tego nic nie zrobili po cichu, jak mnie nie będzie.
Do spółki.
Do spółki, ty kurwa.
A co by z tego wyszło, szefie?
Co by wyszło, nie? <laughs> Idzie ogień, panowie. Tu jedź po tym rogu też. Kit te w kwiatki. Na co mnie tam te kwiatki?
Jakiś koper dziki jest chyba.
Koper ogień z nim. Tu nic nie, nie chowamy. Za rok odrośnie. Panowie, dobra, my pozdrawiamy serdecznie z Elblągowa. Tak chciałem powiedzieć. Jestem na trzecim miejscu yy, sekcji w oddziale. Jestem na dziewiętnastym albo dwudziestym pierwszym. Spadłem przez tamten lot. Nie ten, tylko tamten. Moja wina, oczywiście. Wielka wina. Pozdrawiam i do zobaczenia. Ja idę wodę rozrabiać. I muszę ziemniaczki obrać. Przywiozłem z rynku. Dobra. Do zobaczenia na kolejnych filmach. I kciuki do góry za nasze asy. A czy lecę? Lecę do końca. Lecę do końca. Jeszcze się zastanawiam nad jednym lotem, ale raczej nie daję. Są dwa loty. Lecę wszystkimi do końca. Maszeruj albo giń. Nie ma. Zlituj się. Dwa tylko nie lecą i ta Belgijka nie leci. A tak to lecimy do końca.
Chyba że gołąb przyjdzie w czwartek, to nie leci ta czarna. A tak to postaram się. trzydzieści siedem na dzisiaj jest gołębi na maraton. Pozdrawiamy, do zobaczenia na kolejnych filmach. I zdrówka wam wszystkim życzę. Dzięki, że mnie oglądacie. Niektórzy tam już piszą mniej, niektórzy więcej. Hejterzy oczywiście. Nie? Nie wiem, o co wam chodzi, ale zawsze chodzi o kasę. Ja od nikogo nie chcę żadnej kasy. Mam ręce, nogi. Zdrowie mi tylko jest potrzebne. Wszystko sobie dam radę. No ale nie wiadomo, co jeszcze z tym kanałem będzie, z gołębiami. Bo już nagrywam, bo nagrywam, ale szału nie ma. Czas, wszystko czas. Wszystko czas. Wszystko, wszystko czas. I tak to wygląda. Trzeba troszkę się przyłożyć do czegoś innego, bo można wszystko stracić. A stracić to są sekundy. Ja mam ogólnie problemy małe na razie. Wszystko wyjdzie niedługo. Zobaczymy, jak to będzie. Czy będę tam ktoś pisał, czy będę ciemny lotował? Tak, kolego, jak się wkurzę, to po młodych zapakuję na dwa loty ich zrobię. Próbny dziesiątka i setka i koniec. Co wróci, to wróci, będę trzymał. Co nie wróci, niech idzie do ludzi. Nic nie sprzedaję. Przyczepa jest gotowa. Też ją chyba muszę sprzedać. Jakby ktoś chciał przyczepkę kupić, to do sprzedania. Klatki są dwie, albo jedna, dwie chyba. U Bolka pożyczyłem jedna chyba. Wszystko jest elegancko zarejestrowana, lekka. Jest ile? trzy, sześć, dziewięć. Spuszcza, otwiera się super, wszystko jest eleganckie. Jakby ktoś chciał przyczepę kupić, to do sprzedania. Pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnych filmach.